Dostaję 30 na minutę. Siedzę tu od niecałej godziny. Wychodzi, że moja godzinówka to 1800. Dobra, tylko spokojnie. Tablica odlicza 24 godziny. Policzmy, ile zarabiam w dobę. Ile to jest 180 razy 24? 4 razy 3 to 12, a... W sumie lekko ponad 40 milionów. Kasuje w jeden dzień tyle co kumpel w rok. Brawo, Jinsu. To najlepsze, co w życiu zrobiłeś. Ale czy będę tu tylko dobę? Nie piszą jak długo. Po dwóch tygodniach miałbym na spłatę długu. Siku mi się chce. Łazienka jest na zewnątrz? Połowa? Dobry wieczór. Mógłbym wyskoczyć na chwilę do ubikacji. Halo?